Siemanko, widzowie, dzisiaj będziemy grali na BROOKHAVEN. Po prostu będziemy grali na BROOKHAVEN w Roblox. Dawno nie było BROOKHAVEN, także no widzowie, dzisiaj sobie... Ej, ej, ej. No. Także dzisiaj sobie pogramy, widzowie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, też jego udostępnicie ten film, dalej też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję. Widzowie, no bo na 500 subów robię mocną rzecz, a kiedy jadę do Janek zaśpiewać ten Wlasko tak na płotek, to w następny weekend, nie w ten, no przepraszam, ale więc tak, nie. Widzowie, mamy najlepsze auto, widzowie. Patrzcie, wchodzicie sobie tutaj i są takie auta do wyboru. Brum Brumiczek. Widzowie, Brum Brumiczek to jest najlepsze auto, jakie możecie sobie wymarzyć i je wybrać, widzowie. Bo Brum Brumiczek to jest... No dosłownie, patrzcie, czekajcie. Kurczę, nie mogę... A to ja tak mogę dać. No to czekajcie, dam. 49 prędkość. I jeszcze dam sobie, no 55 maksymalna prędkość. I widzowie, jedziemy Brum Brumiczkiem, bo Brum Brumiczek jest mega dobry. Dosłownie, patrzcie, jak to zasuwa. Nie wiem, czy wam, czy mi się tylko tak... Oj, oj, kurde, ale przywaliłem. Ej, ej. Co jest? Czemu ta myszka jest tak nieustabilizowana? Nie, no dobra, daj mi Brum Brumiczka znowu. Daj mi znowu Brum Brumiczka. No widzowie, nie wiem, czy wam się tylko tak wydaje, czy mi, ale jest maksymalna prędkość, jest. Widzowie, no patrzcie. No jak to zasuwa. No nie wiem, czy wam się tylko tak wydaje, no ale patrzcie, widzę, kurde, jak to driftuje. No to ja nie mam drifta włączonego, a to i tak driftuje. Ej, dobra, XD. Nie, nie, ale nie wiem, czy wam tylko się tak wydaje, czy mi, że ten Brum Brumiczek normalnie zasuwa 200 na godzinę. Jakby mieliście kupiony, dobra, może nie 200 na godzinę, ale jakby mieliście dane na stówę, nie, na 80. 80 prędkości. No dosłownie patrzcie, jak to zasuwa. No jakby ten pakiet kupiliście, mieliście 80 prędkości. No nie, no dosłownie to tak zasuwa. Ciekawe, jak to od środka wygląda. Nie wiem, czy coś widać. Co jest zagrane? Nie wiem, czy coś zbytnio widać, ale widzowie, bo może zacinać. Ale ty dosłownie, no. No co jest grane, widzowie? Brum Brumiczek jest mega, mega szybki, widzowie.
No więc tak, nie, my będziemy... Nie, no to jest moje ulubione auto. Ja od dzisiaj jeżdżę brum brumiczkiem, widzowie. Ej, ty jeden, nie wal we mnie. Bo zgłoszę cię na policję, <laughs> hehehe. Ale taką tutaj na BROOKHAVEN. Dobra, jedziemy sobie. Jedziemy sobie. No i widzicie, on się wszędzie zmieści. Tak to bym tym moim autem, kurczę, no ten, przywalił, nie? I bym nie mógł jechać. Widzowie, w ogóle i tutaj jest moje ulubione miejsce, żeby wybierać domki. Dobra, to nie jest, to jest 17 akurat. Tej to nie wybieram dawno. Weźmy sobie standardowo, jaki jest najlepszy domek. Oczywiście, że o ten, widzowie, to jest najlepszy domek. Napiszcie, widzowie, w komentarzu pod tym filmem, czy mam inne domki wybierać, bo ten sam domek w kółko, no to nie wiem. Ale dobra. Okej. <laughs> Parkujemy naszym brum brumiczkiem. Nie, zróbmy porównanie, czekajcie. No brum brumiczek to tu nawet się nie trzeba starać, widzowie. Brum brumiczek to od razu po klasiku wjedzie. Tu to normalnie można sobie parkować. No bo on jest taki mały. Oj, garażu zapomniałem otworzyć. Czemu był dźwięk gaśnicy XD? Dobra. Dobra, ten brum brumiczek już tutaj niech zostanie, tak. Sterowanie domem. Zamknijmy. No i widzowie, ten domek jest mega kozacki, bo mi się tak podoba. Tutaj mamy parking z takimi normalnie dziurami. A widzowie, i patrzcie, nie wiem, czy to należy do sekretów, ale zobaczcie, tutaj możecie sobie wejść. To jest jakaś kapsuła czasu czy coś, więc ja nie wiem. Ej, dobra, co jak dam tu na dół? Daj tu na dół. To zejdzie na dół? A nie, to dajcie do góry. Ja teraz tu wejdę. Co? Dobra. Ty, to jest dziwne. Co to jest? Dobra, kliknijmy to pierwsze. Aha, to jest fajne, bo to na górę nas przeniesie, dobra. A to drugie, co to jest? W ogóle widzowie, ja się zastanawiam, gdzie jest bank w tym domu, bo jak wy nie wiecie, to ja nie wiem. Dobra, ale widzowie, teraz, żeby to otworzyłem, no to zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, też jak udostępnicie ten film, dalej też będzie bailando. Widzowie, więc macie na to 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Z góry każdemu dziękuję, widzowie, kto subskrybował, także no lecimy.
<gasps> Nie, nie. O, o, o. Nie, nie, nie. Nie. Dobra, widzowie, to pokazuje, że ten dom jest najlepszy. To jest chyba najbardziej ukryty safe na BROOKHAVEN. A co to robi? A, trzymam w ręce. Co to robi? Weźmy to kliknijmy. A, tutaj nas przy... Ale nie, to jest, widzowie, to powinno należeć... Dobra, ja to w sekretach pokazuję, bo to powinno należeć do sekretów. Nie wiem jak wam, ale dla mnie to powinno do sekretów należeć, widzowie, no bo dosłownie. Ej, daj mi to kliknąć. No nie, no ale dosłownie jeszcze jest taki dźwięk, widzowie. I teraz możemy sobie siano wziąć i money, money, e, e, money, ni, money, money, e, e, money, ni. No ale nie, widzowie. Dobra, przyznajcie mi rację, to powinno... Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy to powinno należeć do sekretów, bo jak według mnie to powinno należeć do sekretów na BROOKHAVEN. No bo to jest mocne, to jest mega mocne, zamknijmy safe, ale to jest dosłownie mega mocne, widzowie. No, taki safe ukryty, tak ukryty safe, no to nie wiem, kto ma w domu taki ukryty safe, więc to potwierdza, że ten dom jest dosłownie najlepszy, widzowie. Najładniej wygląda, ma najbezpieczniejszy safe, o którym nikt się nie dowie, bo widzowie, to po coś musiało być tutaj, nie? Ej, o, o, A, XD. I tutaj się ten... Dobra. Na dół. I niech ta winda zjeżdża. Dobra, dziękuję. Ale widzowie, to powinno należeć do sekretów, co wam przed chwilą pokazałam. No bo tutaj tak to stoi, no to trochę takie dziwne, nie? Że tutaj jest takie przejście. No bo wiedziałam, że coś tutaj musi być. A teraz my lecimy na górę. Czyli na najlepsze pięterko. Z pięterko VIP, widzowie. Zobaczcie. Tutaj takie pięterko. I teraz, widzowie, zostawiliście, widzowie, zostawcie suba i jestem teraz bogaty, jak zostawiliście suba. Money, money, e, e. Money, ni. Money, money, e, e. Money, ni. Kasa, kasa, kasa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kasa, kasa, kasa. Ja z kasą się kąpię. Ja z kasą się kąpię. Mnie to nie obchodzi, ale kasa. Kasa, ja z kasą się kąpię, bo to mój goat. Kasa, kasa, a, a. Kasa jest najlepsza.
No, więc tak, widzowie, mamy tutaj kasę. Ręce też myję z kasą. Ręce też myję z kasą. Bo kasa, kasa, kasa. Ja wydaję siano, ale mnie to nie obchodzi, bo jestem bogaty. Na wszystko mnie stać na BROOKHAVEN. Yeah, yeah, yeah. Na kibelku też jestem z sianem. Ej, widzowie, proszę się nie patrzeć. Na kibelku też jestem z sianem. Jestem z sianem, bo siano jest najlepsze. Siano, siano, siano. Siano jest najlepsze. Ja se wydaję hajs, on leci w powietrze, ale ja tym się nie przejmuję, bo kasa to mój goat, a ja mam jej tyle, że aż po prostu mogę ją wydawać sobie, gdzie chcę. No widzowie, jak wam się podobała piosenka, to zostawcie suba, widzowie. A mamy bardzo dużo kasy, kasa, kasa, kasa. Kasa, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Aż chyba sobie zamówię iPhone'a, widzowie. Mam tyle kasy, że mnie stać na iPhone'a, bo oczywiście, jak taki bogacz nie, może nie mieć iPhone'a, no nie wiem. Halo, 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 tak, dzień dobry. Ja bym chciał zamówić iPhone'a, o, dziękuję. Halo, halo, dobra, dzień dobry. A jeszcze bym chciał zamówić ten, przez tego iPhone'a MacBooka i jeszcze iPada. Tak, dobrze, dobrze, dziękuję. Ding dong! Ding dong! O, widzowie, przyszły nam chyba rzeczy. Chyba nam przyszedł.